Mknęli tak szybko, że kibic stojący wśród innych ludzi widział tylko barwną smugę. Finał drugiego etapu sześćdziesiątego drugiego Małopolskiego Wyścigu Górskiego na Nowotarskim Rynku był okazją do kontaktu z kolarstwem na światowym poziomie, ale i do promocji miasta jako ważnego ośrodka sportów rowerowych. stu sześćdziesięciu dwóch zawodników z trzydziestu klubów w osiemnastu krajach pokonało w sobotę stuczterdziestoośmiokilometrową trasę od miasta Solnego w Wieliczce na Nowotarski Rynek, mając w nogach cztery premie górskie i trzy lotne. Do centrum miasta kolarze wjechali obwodnicą przez rondo Jana Pawła drugiego, most na Dunajcu, ulicę Kowaniec i Kościuszki.
Jest to przede wszystkim duży zaszczyt, że po raz kolejny meta jednego z etapów Małopolskiego Wyścigu Górskiego jest w Nowym Targu. Jest to święto dla kolarzy, kolarzy szosowych, których w naszym mieście coraz więcej no, przybywa z każdym rokiem. Kluby, klub kolarski rośnie w siłę N K K. No i to się ma odzwierciedlenie też w zainteresowaniu, no ale też i podkreśla rangę Nowego Targu jako miejsca rowerowego, jako takiego miejsca, skąd można i ścigać się, ale też i przede wszystkim rekreacyjnie wypoczywać, jeżdżąc na rowerze. Także staramy się też promować miasto przez to, że organizujemy ten, tą właśnie metę zawodowego wyścigu kolarskiego na rynku w Nowym Targu, co ma jeszcze dodatkowo podkreślić właśnie rangę miasta jako miasta stawiającego na rowery.
To wspaniałe miejsce dla kolarstwa. No przecież robimy tu rajdy rowerowe, robimy tu wyścig małopolski, odbywa się to mnóstwo imprez amatorskich również. No to jest świetne miejsce dla kolarstwa, to znaczy yy, chyba tak myślę, że Nowy Targ kocha kolarstwo, a kolarstwo kocha Nowy Targ. Również te piękne zawody na kole, które się odbywają też różnego rodzaju. No nie, no kolarstwo na pewno, jest tu dobry klub kolarski, no super.
Laur zwycięstwa odebrał Austriak Felix Ritzinger z zespołu Feld Flebermayer. Dwa kolejne miejsca na podium zajęli Duńczycy Frederik Gustav Dahl z zespołu Airtox Karl Ras, równocześnie lider klasyfikacji generalnej małopolskiego wyścigu i najszybszy ze spóźnionego o dwie minuty peletonu, jego klubowy kolega Mats Andersen. Ciekawostką jest, że w drugim etapie startowali również dwaj reprezentanci Podhala, z Łopusznej i z Szaflar.
No był trudny, długi i górzysty i był no, chyba najtrudniejszy etapem jednak wyścigu, mimo że jutro będziemy y, kończyć na Przychybie. To myślę, że, że ten etap, no sama deniwelacja mówi za siebie. Trzy kilometry pod górę trzeba było wyjechać i to w bardzo dobrym tempie.
No, strome zjazdy, strome podjazdy, naprawdę, jak to zawodnicy mówią, było co jechać. Wygrał zawodnik, który niestety nie zostanie liderem, dlatego, bo on wczoraj uczestniczył w kraksie i stracił bardzo, bardzo dużo na pierwszym etapie, chyba około dwudziestu minut, z tego co wiem. Więc niestety y, zwycięstwo etapowe ma piękne bardzo, natomiast y, liderem nie zostanie.
Trzeci etap z Jabłonki do Starego Sącza zawsze kończy morderczy podjazd pod Przehybę z ostatnią górską premią.
Oj, ten etap to już jest legenda wyścigu nie tylko małopolskiego, ale chyba wszystkich wyścigów polskich i chyba nie tylko polskich. No przede wszystkim, oczywiście on jest trudny sam w sobie, ale nie tak bardzo. Natomiast ostatnie trzydzieści kilometrów to jest górki, pagórki i tak dalej, a ostatnie dwanaście kilometrów to jest kilometr do góry trzeba podjechać po takich no, dosyć stromych podjazdach. Tam zawsze się wyścig rozgrywa, tam naprawdę, tam jest esencja kolarstwa, to znaczy tam jest coś takiego, że pięćset metrów do mety jeszcze nie wiadomo, kto wygrał wyścig, po prostu, bo tyle może braknąć. Więc to jest, to jest no, niezwykle ciekawe, ja kocham kolarstwo i właśnie robię ten wyścig głównie dlatego, żeby zobaczyć to ostatnie pięć dziesięć kilometrów.